Lepszego i bezpiecznego dnia życzy Przemek Koch.
Ostatnio miałem ciekawą taką rozmowę w jednej z firm, gdzie pojechałem, zostałem poproszony o to, żeby pomóc, bo jeszcze się takie sytuacje zdarzają, uruchomienie PPK, czyli Pracowniczego Programu Kapitałowego w firmie. I miałem okazję rozmawiać z panią administratorką i przyszliśmy właśnie na temat emerytury. No i właśnie zaczęliśmy rozmawiać na temat właśnie jej emerytury, jak działa system ZUS-owski, tak? Jak się tą emeryturę po 99 roku wylicza. I usłyszałem takie ciekawe zdanie, które powiedziała i potem tak naprawdę zacząłem się nad tym zastanawiać i chyba tak rzeczywiście jest, bo powiedziała, będąc świadoma, powiedziała: Panie Przemku, ja wiedziałam, że nie będzie dobrze, tak? Jakby mam tą świadomość, tylko wie Pan, jakoś sobie tak wyobrażałam, że państwo nas nie zostawi. Tak? Że coś zrobi, że one, to niemożliwe, żeby one były tak niskie. I chyba trochę coś w tym takiego jest, że po pierwsze temat emerytury to jest temat bardzo odległy, tak? Więc jakby co do zasady dzisiaj patrząc, jakie mamy bieżące problemy, tak? Wydatki, raty kredytu, wychowanie dzieci, tak? Praca. Dzisiaj widzimy, jak ten dzień tak naprawdę pędzi, ten dzień po dniu znika, więc jakby nagle usiąść i pomyśleć o tym, o, będę odkładał na emeryturę za 20-25 lat, mam świadomość tego, że to nie jest pierwsza czynność, którą chcemy wykonać danego dnia. No stąd też rola takich osób jak ja, czyli doradców. Druga kwestia jest taka, że wiele lat temu, bo jeszcze kiedyś było tak, że ZUS przesyłał listy do nas, do Polaków, z takim podsumowaniem, ile mam tego kapitału, tak? Symulację pokazywał, ile będzie tej emerytury. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale już od wielu lat tego nie ma. Już ZUS nie wysyła listów do Polaków informujących ich o tym, ile mają na koncie zgromadzonych pieniędzy. Więc znowu, żebym ja się dowiedział tego, ile mam pieniędzy w ZUS-ie, to muszę wykonać pewną czynność, czyli muszę wejść na ZUS PUE, zalogować się, tak? Zarejestrować. Większość Polaków nie ma na to czasu, nie wchodzi. Kiedy dostaje wynagrodzenie, otrzymuje fiszkę, widzi składka emerytalna 900 zł, poszła, tak? Okej, ale nie wie, ile tych pieniędzy ma. Nie wchodzi w ten program, żeby popatrzeć, tam jest kalkulator, w którym można policzyć sobie tą emeryturę. My nie mamy na to czasu. Więc mówiąc wprost, dzisiaj ta informacja jest zasłonięta. To dzisiaj nie jest temat, który chcemy poruszać w tym kraju, no bo on nie jest, czy on jest w jakiś sposób pozytywny dla nas? Scenariusz emerytalny ZUS-owski? No nie. Więc o nim się nie mówi.
Obywatele nie dostają informacji, muszą sami po nią sięgnąć, muszą odrobić lekcję, tak? Muszą się nauczyć, żeby zrozumieć, jak działa ten system. Więc jak nie masz tej wiedzy, no to żyjesz w przekonaniu, patrzysz na dzisiejsze pokolenie emerytów i oczywiście możesz powiedzieć, no nie jest im za dobrze, ale funkcjonują. Problem polega na tym, że oni mają emerytury, których większa część tych emerytur jest ze starego systemu, czyli sprzed 99 roku, tak zwany kapitał początkowy. Nas, 40-latków, to już nie obowiązuje. Zasada prosta. W liczniku ile zgromadziłeś, w mianowniku średnia długość życia. I matematyki nie oszukamy. A mamy jeszcze drugie zagrożenie, takie, że będzie mniej osób pracujących, czyli tych, z których podatków szeroko pojętych będzie te emerytury finansować. Kolejny element, ale też musimy zrozumieć, żeby też nie deprecjonować i mówić, że ZUS jest zły, tak, że to jest w ogóle coś, co nie powinno istnieć. Nie, ZUS musi funkcjonować i musi istnieć, dlatego że to jest fundusz ubezpieczeń społecznych, tak? A jako obywatele jesteśmy tak samo odpowiedzialni za te osoby, które czy mają ten niższy status społeczny, tak? Czy mają te emerytury najniższe w kraju. Są też osoby, które wykonują zawody bardzo niebezpieczne, szkodliwe, które szybciej przechodzą na tą emeryturę, ale na przykład zapewniają nam bezpieczeństwo, tak powiedzmy jak policjanci, na przykład górnicy, prawda? Więc tam też do ich świadczeń emerytalnych no, muszą się inni, mówiąc kolokwialnie, no, dorzucić, dopłacić. Więc jest to system społeczny. Więc mając świadomość tego, że jest to system, który ma, by każdy obywatel tego kraju móc z niego korzystać w większym albo mniejszym stopniu i znając te zasady, ale wiedząc, jak będzie to wyglądało w moim przypadku, to jest jedna, jedyna droga, którą ja zawsze powtarzam i będę powtarzał w przypadku budowania kapitału emerytalnego. Umiesz liczyć, licz na siebie. Czyli jeżeli chcesz zająć się tematem emerytury, zrób to sam. Jeśli chcemy zająć się swoją własną emeryturą, to jest tylko jedna zasada. Umiesz liczyć, licz na siebie. Czyli weź sprawy w swoje ręce i zacznij ten kapitał emerytalny, czy jak ja to nazywam, fundusz rezerwowy, zacznij go sam gromadzić. Nie patrz na to, co jest w systemie. To będzie, nie wiesz w jakiej wysokości. To, co wiesz, będzie to zdecydowanie mniej niż teraz zarabiasz, bo matematyki nie oszukasz według zasad po 99 roku. Więc zajmijmy się sobą, czyli zacznijmy my gromadzić te środki. Bo prawda jest też taka, to na co też zwracam uwagę swoim klientom i oni się ze mną zgadzają, takie zadaję pytanie, czy odkładanie kapitału na fundusz rezerwowy jest wydatkiem?
Nie. To nie jest wydatkiem. To nie jest wydatek, bo odkładasz dla siebie. Uczysz się nawyku oszczędzania. Nie straciłeś tych pieniędzy, tak? Wydatek nam się kojarzy, że na coś wydałem, tak? Straciłem, nie wiem, zatankowałem paliwo, paliwo jest droższe, muszę się przemieszczać, tak? No ale wydałem te pieniądze, tak? Przejechałem, ale wydałem. A tu, kiedy ja odkładam na swój fundusz, mogę wejść, popatrzeć, mam te pieniądze, tak? Mogę popatrzeć, bo mogę ułożyć sobie program, w którym będę miał procent składany, w którym te pieniądze będą również pracowały. Ale to są moje pieniądze. Czyli bardziej bym proponował nauczyć się regularnego, systematycznego budowania kapitału i tej dyscypliny takiej finansowej, żeby zrobić w końcu coś dla siebie. Nieraz o tym mówiłem, tak samo jeszcze pisałem kiedyś na swoim blogu. To jest tak, że kiedy siadamy do opłacania rachunków, to siadamy i płacimy. Musimy zapłacić ratę kredytu, musimy zapłacić za prąd, musimy zapłacić za wodę, musimy zapłacić za gaz, tak? Musimy zapłacić za przedszkole dla dziecka. To są wydatki. Ale kiedy zrobimy tą analizę przychodów i wydatków, jeżeli mamy rezerwę, ja zawsze mówię, to najpierw wynagrodź siebie, zapłać sobie, tak? Czyli usiądź i przelej sobie pieniądze na swój fundusz rezerwowy. Za to, że przez ten miesiąc czasu pracowałeś, nieraz nie było łatwo, masz wiedzę, masz kompetencje, wynagrodź siebie, a potem zacznij płacić innym. Tak? Uważam, że to i u mnie to się sprawdza. Tak? Co miesiąc wynagradzam siebie od 17 lat, budując swój fundusz rezerwowy. Moim celem jest to, kiedy będę miał 65, żeby mieć własny kapitał na własną emeryturę. A to, co będzie z systemu, będzie. Ja nie wiem, co będzie, ale na to nie mam wpływu. A na to, co robię, mam. Nie jest ważne, ile co miesiąc będę odkładać kapitału na emeryturę, tylko przede wszystkim, żebym jakąkolwiek kwotę, z którą się sam ze sobą umówię, najlepiej po analizie, tak, przepływów finansowych. Przede wszystkim regularnie, co miesiąc mieć nawyk oszczędzania i budowania. To jest bardzo ważne. Plus czas. Im dłużej, tym lepiej. Najprostsze rzeczy bardzo często są najtrudniejsze. Czyli nawet ten element regularności. Podam taki przykład. Nieraz spotykam się z sytuacjami, kiedy słyszałem, mam otwarte konto, jak to będzie, czy to bankowe, czy IKE, czy IKZE, no nie ma znaczenia, czy fundusz inwestycyjny, nie ma znaczenia, czy rachunek na giełdzie, każdy, narzędzi jest bardzo dużo. I mówi, będę odkładał. Ja mówię, ale to regularnie? Nie, kiedy mam nadwyżki, będę wpłacał. Słuchajcie, w większości przypadków to się nie sprawdziło. Kiedy nie mam takiego nawyku regularności, zawsze znajdą się zewnętrzne czynniki, które spowodują, że teraz nie odłożę. Tak? Bo wakacje, Bo urodziny, tak? Bo remont, prawda? Jest wiele rzeczy, które powodują, że zaczynamy konsumować te pieniądze. Ale jeżeli ja ze sobą się umówię co miesiąc na tą kwotę, czyli ta dyscyplina, ta regularność, to to ma większe znaczenie niż kwota, jaką ja sobie zdefiniuję i powiem, że od dzisiaj będę odkładał 2000 zł miesięcznie, tak? Chodzi o to, żeby wprowadzić nawyk, a z czasem będzie tak, że na tyle nam to wejdzie w krew, że będziemy tą kwotę sobie regularnie zwiększać. I na przykład dobrym pomysłem jest to, że przez pierwszy rok ustalam kwotę X i umawiam się ze sobą, że od stycznia, tak, jest nowy rok, zwiększam na przykład o dany procent, nie wiem, o 10%, tak, o 5%, o 15%, zwiększam sobie na kolejny rok znowu tą składkę, tą kwotę regularną, którą wpłacam. Możemy to robić sami, możemy też to robić poprzez programy, w których towarzystwo na przykład ubezpieczeniowe czy bank zaproponuje nam z góry taką indeksację, nie? Czyli powie, czy nie chcesz już sobie od nowego roku zwiększyć o wskaźnik inflacji tą swój kapitał na przykład do budowania funduszu rezerwowego. Więc najważniejsze jest to, żeby to było regularnie i długoterminowo. Lepszego i bezpiecznego dnia. Przemek Koch.
Lepszego i bezpiecznego dnia życzy Przemek Koch.